Eee, Luwa, witam was z tej strony Kuba, a to kolejny odcinek z kariery Borussią Dortmund z najlepszej serii na moim kanale. Dziś się dowiemy, czy będziemy mieli tytuł ligi, czy nie. To jest moment, w którym się dowiemy, czy będzie, czy nie. Jeszcze raz bardzo dziękuję za wszystkie wyświetlenia, bo to będę zrobił codziennie, po prostu jesteście niesamowici. No a teraz, nie przedłużając, jeszcze wejdźmy na skład, jakim wejdziemy. I nie przedłużając, zacznijmy te emocje, ten mecz, który może okazać się jednym z najważniejszych meczy na tym kanale. No wiadomo, ostatni mecz był jednym z lepszych i jednym z najważniejszych, ale tym razem może być jeszcze ważniejszy. Tego może zacznijmy. Taki skład ma R B Lipsk. Wiadomo, nawet jak ten przegramy, jest dalej szansa, mamy wielką przewagę, ale jak ten mecz wygramy, już na sto procent mamy ligę, ligę wygraną. Dlatego zaczynamy. No i zaczynamy mecz. Zaczynamy ten mecz, w którym dowiemy się, czy wygramy, czy przegramy ligę. Jakby nie, no przegramy, no przegrać to nie, możemy nie przegrać jeszcze na spokojnie, ale wiadomo, jak to FIFA, może się wszystko jeszcze wydarzyć. Gündogan. Ładnie Gündogan. Jeszcze raz ładnie Gündogan. Szybkie wycofanie. Przyjęcie. Opanować piłkę trzeba. I wypuszczenie. Ale się nie udało. Też chcę poruszyć jeden temat. Jak dobrze wiem, Nick Quabox ym, za, zadał pytanie, czy zmienię klub w trzecim sezonie. Rozmyśliłem to. Podejrzewam też, kto to jest, ale rozmyśliłem to i postanowiłem, że zrobię tak, że trzeci sezon z kariery Borussii Dortmund się pojawi. Ale teraz propozycja dla was. Czy chcecie, by historyczna seria, której zrobiłem tylko chyba trzy odcinki, ale naprawdę zapowiadała się też bardzo dobrze, na ratunek Barcy, część drugą. Czy chcecie, żeby to się pojawiło, czy może chcecie jakąś inną karierę, zaproponujcie. Ale jeszcze trzeci sezon, jak w ogóle uda się do trzeciego sezonu dojść, bo jesteśmy na zagrożeniu. Em, to będzie karierą Borussia Dortmund. A teraz Nuno Mendes. Adeyemi. Adeyemi! Było blisko Adeyemi ostatnią legendą. Teraz Brandt. Do Schlotterbecka, który ładuje jak zwykle rzutu rożnego. Schlotterbeck jeden do zera.
Ważne jest to, żeby nie popsuć tego, tego meczu, wygrać od razu, już mieć bezpieczne trzy ostatnie mecze. No to jest bardzo ważne. Teraz Gündogan, aj. Się nie udało. Ale teraz niebezpiecznie. Brawo, brawo Kobel. <laughs> Teraz. Kobel broni. Adeyemi. Niebezpiecznie. Weźmy sobie faul. No i lecimy. Araujo, Fagioli. No Sancho. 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 Uff. Uff, uff. Było blisko, chodziło mi, ale nie do tej bramki, <laughs> który... No, ale teraz Schlotterbeck z drugą? Nie. Ale jeszcze blisko było. Teraz Sancho. Fagioli. Do Gnabry'ego! Ajajajajaj, było blisko. No i znowu, może Schlotterbeck! Poprzeczka! Ratuje R B Lipsk przed dwubramkową przewagą, ale jeszcze Schlotterbeck. Schlotterbeck! Co tu się dzieje? Schlotterbeck ładuje drugą bramkę. I mamy dwa do zera. No niewiarygodne. No <laughs> obrońca leci po hat-tricka. A teraz niebezpiecznie. Xavi Simons. Ale uff. Strzał na szczęście. Teraz Gündogan. Do Adeyemiego, Adeyemi. Adeyemi. Adeyemi! Aj, było blisko. Żeby to strzelić. Trzeba się zrekompensować za tą odpadnięcie w ćwierćfinale Ligi Mistrzów z Interem, ale teraz Fagioli. Było blisko. Brawo. No i teraz Gnabry. Brandt.
No. Nie idzie. Xavi Simons. Niebezpiecznie teraz. Karny! Niestety. Rzut karny w czterdziestej siódmej minucie tego spotkania. Openda czy Kobel? Kobel! Było blisko. Wyczute. Ale Lipsk jeszcze czuje szansę. Tu już wykopię, żeby była druga połowa. No i zobaczymy. No to teraz zaczynamy drugą połowę. I White. Do Gnabry'ego. Gnabry. Gnabry. Brawo, brawo, pięknie. Do Adeyemiego. Adeyemi do Sancho. Sancho! Aj. Niestety. Werner. Na razie jest dobrze. Na razie na spokojnie prowadzimy. Nie można tego stracić. Ale Werner, no tutaj niebezpiecznie. Strzał, brawo Kobel. Takie niepewne obronienie to było, ale się udało. No i zobaczmy. Schlager. Werner! Uff. Brawo. No i teraz Kobel. Do Adeyemiego. Adeyemi. Niestety. Teraz Werner, brawo. Sancho. Do Adeyemiego, Adeyemi do Brandta, Brandt. Brandt, ajajaj, no po co skręciłem za mocno? Nie chciałem aż tak nim skręcić. Ale będą jeszcze emocje. Do ostatniej chwili. Pięknie, aj. Się nie udało. Openda. Do Wernera. Werner niebezpiecznie. Strzał, ale czy to nie było spalonego? Właśnie, był spalony, tak myślałem, że nie było szans, żeby tutaj się nie pojawił spalony. Araujo. Uff. Teraz Adeyemi. Aj, nie tam, gdzie chciałem. Ta piłka poleciała. Simons.
Niebezpiecznie Simons do Opendy, brawo! Ale jeszcze. Jeszcze oni walczą do końca. Strzał, brawo. Bramkarz leży, ale na szczęście. Brandt. Do Adeyemiego, Adeyemi. Adeyemi. Adeyemi przyspieszył. Adeyemi! trzy do jednego. Jest wielka szansa, że się uda, że to będzie zwycięstwo. Werner. Do Schlagera. Schlager. Do Klostermana. Olmo. Schlager. Pięknie. Teraz do Brandta. Brandt. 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 Oj, się nie udało. Uuu, oj, Benjamin White. White do Brandta. Brandt. Brandt. Ajajaj. Jeszcze Adeyemi. Nie chciałem tu z powershota uderzać. Ale teraz Adeyemi. Aj, za daleko tę piłkę wypuściłem. Olmo do Baumgartnera. Baumgartnera, teraz pięknie. Do Adeyemiego, Adeyemi. A może spróbujmy. A może spróbujmy, podbijmy. Power shot! Ojej, to było niepotrzebne. Za mocno chciałem. Za, nie mogę się tak czuć pewnie, bo wiem, że tu da się szybko stracić dwie bramki. Henrichs. Schlager. Orban. Klostermann. Do Henrichsa. Henrichs do Baumgartnera. Teraz niebezpiecznie, znowu niebezpiecznie, ale trzeba pilnować. To już i tak nie ma raczej szans, by coś się tu zmieniło jeszcze. Ale tam strzał próbują. Jeszcze będą próbowali, ale Gündogan wybijamy. I mamy to! I udało się. Mamy zwycięstwo Ligi, Bundesligi. Dokładniej udało się, wygraliśmy. To pierwszy cel odhaczony, został nam D F B Pokal i Liga Mistrzów. Ostatnie dwa cele, które trzeba tu zrobić. A to się teraz udało. Teraz jesteśmy już na pewnej drodze, żeby być liderem, być liderem, być zwycięzcą Ligi Mistrzów.
Tutaj się udało. Pierwszy sukces na moim kanale, taki większy w grze oczywiście z wami się udało dokonać. Bo oczywiście sukcesów po YouTube'owych to już dzięki wam mam rekord wyświetleń, to już jest trzysta. Aktualnie tam jest dwadzieścia chyba, coś takiego wyświetleń. Bardzo wam za to dziękuję. O, tu odchodzi Füllkrug na wypożyczenie. Będzie trzeba sprowadzić nowego napastnika. Udało się. Bardzo pięknie się ta kariera nam toczy, bardzo fajnie, że mamy ten puchar, że passa Bayernu przerwana, no passa Bayernu przerwana by była i tak przez albo mnie, albo Murcję. W prawdziwym życiu bym się aż tak nie cieszył, bo jak już niektórzy wiedzą, niektórzy nie, jestem kibicem Bayernu Monachium. Karierę taką zrobiłem, bo sobie pomyślałem, że Bayernem będzie za łatwo. Dlatego postanowiłem zrobić karierę Borussią i wiem, że się bardzo fajnie przyjęła, dlatego bardzo wam dziękuję za te wszystkie. Na szczęście mam nadzieję, że będzie jeszcze jeden sezon, chociaż no to zaufanie nie wygląda najlepiej. Darmstadt. Też już żadnego meczu dziś nie będziemy grać. Jeszcze może zrobimy transfery. A tutaj jest Darmstadt. Wynik mamy jeden do zera, czyli wygrane są wszystkie mecze. No i koniec tego sezonu, tak, koniec tego sezonu. Teraz tak naprawdę już osiągnęliśmy to, co chcieliśmy. To, co mieliśmy, mogliśmy, to osiągnęliśmy i to jest najważniejsze. Ale w ogóle ten bilans, ile my mamy tam przegranych meczy? dwadzieścia dziewięć zwycięstw, dwa remisy i trzy porażki. Zdominowaliśmy tą ligę po prostu, jak Bayern ze swoich najlepszych czasów. Teraz są niestety w problemie. Bardzo wielkim problemie. jeden zero z Lazio. To jest bardzo wielki problem. Ale zostawmy to bez komentarza. Nie chce mi się na ten temat gadać po prostu. Szkoda słów. Ale przechodząc do kariery. Teraz zobaczymy nasze wszystkie sukcesy.
Pierwsze miejsce, runda trzecia w D F B Pokal bardziej odpuściłem. Champions League ćwierćfinał i faza grupowa, ale to zawsze. Jesteśmy na następnym sezonie. Teraz znajdę zawodników, których chcę ściągnąć na następny sezon. Jeszcze będziecie mogli pisać oczywiście w komentarzu, kogo jeszcze lub na Discordzie. Link oczywiście macie w opisie. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję. No, a teraz czyta się niech. A i też jak wybierzecie, że ma być to na przykład na ratunek Barcy dwa, to wtedy też napiszcie, czy to Nottinghamu, bo ciągle się przekłada i nie wiem, czy w ogóle się opłaca robić tą karierę Nottinghamu. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie ją zobaczyć, czy nie. Powiem, że budżet mamy prawie dwieście milionów, dlatego spodziewajcie się mocnego transferu. Jesteśmy po cięciu. Lista transferowa się składa tak. Zmienny napastnik, muszę wprowadzić jakąś polskość. Arkadiusz Milik, dobry bardzo zawodnik. Jeden z lepszych napastników polskich. Milik jest najlepszy. Oczywiście wiadomo. I K D B. Tak, na wzmocnienie środka pola, żeby tam wzmocnić, żeby tego Fagiolego tam nie aż tak truli, żeby on był zmiennikiem. Dlatego widzimy się po transferach. Kevin De Bruyne ściągnięty za osiemdziesiąt dwa miliony do Borussii Dortmund, wraca do Bundesligi. Zastępca Fagiolego i jeszcze teraz ściągnę Milika, dlatego jeszcze raz mamy cięcie i zaraz się widzimy. No i jesteśmy już po cięciach. Arkadiusz Milik za dwadzieścia sześć milionów dziewięćset ściągnięty. Tego mamy obydwa transfery zrobione. Teraz trzeba poukładać. A właśnie, nie mamy skrzydłowego. Nie mam Rejnę, dobra. Eee, tak, De Bruyne. Tutaj pyk. K D B. I tak wygląda aktualny skład. Jeszcze szybko numery, przedłużamy kontrakty i zakończymy sobie ten odcinek. No, Milik z numerem dziewięć prawidłowo. I numer osiem, dobrze. No to teraz tak. Royce kończy karierę. Meunier też. Gündogan. Przedłużony. Koulibaly. A inny Koulibaly. Polchman.
Reina. Hummels. Nie kończy kariery. A, no. I to wszystko. Dobra, wartość mam pięćdziesiąt dwa miliony. Możecie napisać w komentarzu lub na moim Discordzie, link macie w opisie, jakich zawodników mogę ściągnąć. E, i albo jakich zawodników mam sprzedać i zamienić. E, a my jeszcze zakończymy w tym momencie odcinek. Mamy zrobiony taki trochę inny odcinek, bo wiadomo, zakończenie sezonu. Ale już będziemy wracać do normy, do nagrywania po jeden mecz, po dwa. W następnym odcinku się dowiemy, jakie są grupy, zagramy sobie Super Cup. No i zobaczymy. A my się zakończymy teraz ten odcinek. Dlatego subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. I wbijajcie na mojego Discorda, link macie w opisie. Tutaj macie y, filmik. A ja kończę ten odcinek. Cześć i pa!